Cześć, witam Was, moi kochani, w już pierwszym odcinku z nowej reaktywowanej serii Pokemon GO. W dzisiejszym odcinku jesteśmy pod kościołem Miłosierdzia Bożego w Jarosławiu i odbijamy Gyma niebieskiego. No i oczywiście spróbujemy, żeby on był czerwony, czyli nasz. I w dzisiejszym odcinku po prostu odbijamy sobie Gymka na luźno i pogadamy, połapiemy trochę poków. I to tak dosłownie chwilę, bo chcę sobie tego Gymka odbić i po prostu potem przyjdę tu na rajda i będę miał bonusowe Premier Bole. Mam nadzieję, że nikt mi go do tego czasu, kiedy jakiś rajd tu będzie, nie zbije, bo po prostu chcę dzisiaj sobie porajdować, mam na to ochotę i na parę rajdów sobie pójdę i teraz chcę mieć już Gyma odbitego, bo ogólnie na tym gymie będę rajdował, bo tutaj na tym gymie są dość często rajdy, bardzo często, co godzinę. I teraz bijemy go. Tak więc Wiktor Meus 83 tutaj go z nami niestety nigdzie nie ma w tej okolicy, ale moi kochani, Wiktor Meus 83 będzie ten odcinek widział, to specjalnie też dla niego jest nagrywany. I gym przejęty, udało nam się go zbić. Teraz, moi kochani, wsadzamy coś dobrego. Sorry, Witolomeus, że nie wsadzam tego, co ty chciałeś, ale wsadzam Rhyperiora, bo chcę, żebyśmy potem mieli bonusowe Premier Bole. Witolomeus jest w innym teamie, ale jak jesteśmy friendsami, to wiecie, bonusowe Premier Bole i te sprawy. Eevee, my możemy już iść. Ile ta Eevee ma CP? 300, ale i tak Ultra Ballem spróbujemy ją złapać. Krótki odcinek z Pokemon Go, idziemy dalej. Może jeszcze coś się zrespi. Jeszcze mamy tę Ursę do złapania. Niedawno złapałem Bulbasaura poza kamerą. I tak to wyglądało. I to nie, to Bidoof, przepraszam, to nie jest innym Pokémon, tylko Bidoof. Więc zbliżamy już się do końca naszej wyprawy, bo na końcu ulicy kończę wyprawę i już wracam do domu powoli, kieruję się w stronę domu. Więc możecie pytać, skąd ten, dlaczego, jaki kościół Miłosierdzia Bożego. No i stój, czekajcie. Zatem, moi kochani, Witolomeus idzie, niedobrze, że on tu idzie, ale dobra, ja już muszę kończyć odcinek, już nic tam się nie zrespi, bo tutaj na tej ulicy już nie ma. I moi kochani, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć. Jeszcze, moi kochani, <laughs> myśleliście, że skończyłem odcinek, ale ci to są głupi. Możecie zobaczyć w tym momencie mojego Rhyperiora. Nie zapomniałem zakręcić Pokestopem, ale dobra. I pokażę wam jego statystyki. Mac jest favorite Pokemonem, 3300 HP on ma. Nie mogę wam aktualnie pokazać, ale wsadziłem takiego Rhyperiora, więc trzymajcie się.